Dzień dobry. Takie gesty, bo próbuję wymyślić, jakie jest optymalne ustawienie kamery. Tak mnie pani Magda zainspirowała, żeby eksperymenty różnego rodzaju z kamerami przeprowadzać, żeby nie było to jak w Warszawie jedna czy dwie kamery na całą stolicę, jak w latach 80., więc różne kamery sobie sprawdzam, jak to wszystko będzie się nagrywać. Ale co do meritum. Otóż, proszę Państwa, jak w każdą środę, z wypiekami na twarzy biegłem do najbliższego punktu, w którym można zakupić fantastyczny tygodnik Głos Milicza, naszą lokalną dumę, gazetę stojącą na straży demokracji, wspierającą społeczną lokalność przeciwko władzy. No i tak sobie otworzyłem tę gazetę, licząc na to, że znajdę tam jakieś słowo od naszego burmistrza Piskozuba. Bo przypominam, że strategiczną sprawą, której ja nie dopełniałem, było to, żeby, jak to sformułował obecnie pełniący funkcję pierwszego sekretarza gminy Mariusz Dąbrowski, pisać, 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 ażeby co tydzień pojawiało się jakieś słowo od naszego włodarza w Głosie Milicza. Niemniej jednak od 25 czerwca takiego słowa brak. No i myślałem sobie, szukając odpowiedzi, bo przecież wiadomo, że to nie może być niepowodzenie, nie może to być porażka, nie może to być jakiś niedowład intelektualny, broń Boże, albo po prostu pisiemniczy. No więc szukałem innych rozwiązań i sobie pomyślałem, że może to jest dlatego, że są wakacje. Pan burmistrz 2 tygodnie najpierw urlopu, potem wiadomo, festiwal piwa w Lor, potem znowuż jakieś takie weekendy, ciepło się zrobiło. No, może po prostu odpuścił sobie wakacje, pomyślałem, wbrew tym dogmatycznym wcześniejszym deklaracjom, że absolutnie nie można żadnego tygodnia odpuścić, bo wróg nie śpi. I trzeba czuwać i pisać. No więc mówię sobie, ale widocznie lekko przysnęli panowie w Wydziale Komunikacji i panie w Na okres wakacji i teraz już na pewno we wrześniu coś się pojawi. No, z rozczarowaniem niestety przejrzałem do ostatniej strony, nie ma żadnego oświadczenia pana burmistrza. No trudno, trudno, musimy z tym żyć. Musimy z tym żyć. Więc to odnotowuję z przykrością i rozczarowaniem, z satysfakcją. Natomiast odnotowuję taki artykulik na stronie czwartej się pojawił pod tytułem Nie będzie sprzedaży działek z komórkami. No i tutaj pan Bartosz Jakubowski, dziennikarz, opisuje spotkanie, nawet jestem na zdjęciu, tutaj w cieniu oczywiście górującego nad wszystkimi mieszkańcami pana burmistrza, skromnie. No ale gazeta odnotowała, że pod wpływem presji społecznej, jak to nazwała, burmistrz wycofał się z planów sprzedaży gminnej nieruchomości zabudowanej komórkami, z których korzystają mieszkańcy. Burmistrz zadeklarował, że gmina użyczy mieszkańcom komórki, dzięki czemu staną się oni gospodarzami tych zaniedbanych obiektów. Takie to właśnie obietnice złożył pan burmistrz. Jak pamiętacie państwo, na inspekcji najpierw chciał też popisując się poczuciem humoru, wyburzać te komórki, ponieważ ktoś w nowo wybudowanym bloku, gdy wyjdzie na balkon i będzie chciał wypić w spokoju kawę, może mieć po prostu zaburzony krajobraz i jego poczucia estetyczne legną w gruzach. Takież to mądrości pan burmistrz w trakcie tego spotkania wygłaszał. Można sobie to obejrzeć na filmiku na portalu Fakty Powiatu Milickiego na Facebooku. No, jest też mój komentarz. I tutaj chciałem tylko dodać, panie Bartku, bardzo dobry artykuł, bardzo, bardzo dziękuję za odnotowanie tego niewątpliwego sukcesu mieszkańców w sporze z panem burmistrzem. Taka uwaga, że być może tę presję społeczną poza wymienionymi w tekście przewodniczącym Rady Miejskiej Bartkiem Śmiglem oraz mieszkającym w kamienicy przy Wojska Polskiego Wojciechem Węckiem, radnymi gminy Milicz, których obecność była tam niewątpliwie bardzo ważna, może też swój kamyczek do tego ogródka dorzucili działający społecznie ludzie tacy jak pan Wacław Korda, którego relacja, reportaż z tego wydarzenia ma obecnie prawie 10 tysięcy wyświetleń, czy ponad właściwie już teraz dzisiaj, a moja ma tam 4,5 niemalże. Więc może to, że też w mediach społecznościowych o takich sprawach się żywo dyskutuje i je upublicznia, pomogło w tym, ażeby pan burmistrz poszedł po rozum do głowy i jednak wycofał się z tego listu, w którym Po prostu narzucał w sposób apodyktyczny mieszkańcom swoją wolę i żądał opuszczenia komórek do 15 października, ponieważ on to będzie sprzedawał. Także tak sobie myślę, że fajnie by było ja zawsze, tak jak mówię, z wielką sympatią wspominam o wszystkim, co Głos Milicza pisze albo o czym nie pisze, no w przypadku tych słów od pana burmistrza, na które tutaj zawsze wyczekuję bardzo intensywnie od samego rana w środę. No i po prostu fajnie by było, wydaje mi się, wspominać i pomagać sobie, żebyśmy tutaj, to nie jest konkurencja, możemy sobie na różnych płaszczyznach, wydaje mi się, wspierać. Ja absolutnie uważam, że nawet jeśli ktoś nie czyta, to za 5,30 tygodniowo można to traktować jako po prostu taki datek na wspieranie lokalnej demokracji, samorządności. To jest naprawdę bardzo solidna gazeta, Głos Milicza. Co środę wychodzi niezależny tygodnik powiatowy, gmin Cieszków, Krośnice, Milicz. Naprawdę warto te pieniążki zainwestować po to, żeby wiedzieć, co też w gminach i w powiecie piszczy, o czym nam pan burmistrz nie mówi, bo nie dowiemy się ze strony propagandowej pana burmistrza na Facebooku nic o tym, że nie będzie sprzedaży działek z komórkami, nic o tym pan burmistrz nie napisał, żadnego filmiku nie umieścił, żadnego zdjątka ani jednego, nic po prostu. Ale tak naprawdę tyle o Głosie Milicza i tyle o historii, ale tak naprawdę to chciałem się wypowiedzieć na temat tego, że poczucie humoru pana burmistrza rzeczywiście no, zwyżkuje. Zwyżkuje. Oto 1 września rozesłał do szkół 9, jak naliczyłem, swoich urzędników i dwóch, którzy pozostali radnych, którzy go jeszcze wspierają, z listem. Z listem, w którym no, życzy dyrektorom szkół, młodzieży, uczniom wszystkiego najlepszego z okazji rozpoczynającego się nowego roku szkolnego.
Na propagandowej stronie gminy Milicz 1 września, co prawda o 15:51, trochę spóźnione, ale inauguracja roku szkolnego. I tutaj pan burmistrz z tym zwyżkującym poczuciem humoru rzuca zdanie. Za nami uroczyste, a przepraszam, to w tym sensie, to ma to sens. O 15:50 odnotowano, że za nami uroczyste apele, przemówienia, uwaga, oraz życzenia pełne motywacji. Życzenia pełne motywacji, proszę Państwa. List również pełen motywacji. Tutaj też można go sobie obejrzeć na stronie. Szanowni dyrektorzy, nauczyciele, pracownicy administracji i obsługi, drodzy uczniowie i rodzice. Pan burmistrz to wszystko tak pięknie tutaj zredagował, podpisał i życzył tej motywacji. I w tym samym dniu, zaraz po tych apelach, na których tak pięknie o tym wszystkim mówił i motywował słowem dobrym, wysłał do dyrektorów szkół i przedszkoli, nie wiem czy wszystkich, ale od radnych Komisji Społecznej wiem, że co najmniej do kilku informację, że ucina im, obniża dodatki motywacyjne właśnie. Czyli dyrektorzy szkół wchodzą pełni motywacji po tych słowach, które wygłosił do nich burmistrz i pan radny Chlistun, i pan radny Bucek, i pan wiceburmistrz Chudy, i tam jeszcze parę innych sympatycznych osób. Wracają tacy pokrzepieni i zmotywowani do swoich komputerów, biurek, żeby właśnie tutaj z pełną energią wkroczyć w nowy rok szkolny dla dobra dzieci i rozwoju edukacji w gminie Milicz. Otwierają skrzynki pocztowe i dowiadują się, że po prostu wszystko bardzo fajnie, ale teraz jest taki nowy pomysł na ich motywowanie, żeby im obniżyć dodatki motywacyjne. Bez, o ile wiem, ale to myślę, że się dość szybko wyjaśni, żadnych wyjaśnień, argumentacji za tym stojącej. Tak? Bo jeżeli komuś się odbiera jakieś pieniądze, to warto byłoby napomknąć z jakiegoś to powodu. Szczególnie gdy wprowadza się ludzi w tak niezwykły dysonans poznawczy. To znaczy, z jednej strony pan burmistrz odbył wraz ze swoją świtą, z panią dyrektor, z panią kierownik Wydziału Oświaty, z panią wicekierownik Wydziału Oświaty, czyli to już jest łącznie 2/3 Wydziału Oświaty w całości, bo tylko pracownica nie pojechała na te wielkie inspekcje, razem z panem kierownikiem od Wydziału Komunikacji, nie wiem, czy tam, no i chyba ktoś jeszcze, bo przecież na to wszystko było filmowane i robione były zdjęcia. Pan burmistrz się spotkał ze wszystkimi dyrektorami na jakoś tydzień czy półtorej przed zakończeniem wakacji No i wyglądało, że wszystko pięknie. Tam w tym tekście potem się pojawiającym było, że pan burmistrz z takim entuzjazmem, że tutaj właśnie różne rzeczy zrobiono, że odnowiono, że są nowe sale, że są remonty porobione w trakcie wakacji. Ja jakbym był dyrektorem takiej placówki, to sobie pomyślał, dobra nasza. Pewnie, używając terminologii pana burmistrza, jakieś pieniążki wkrótce na konto wpłyną. W postaci premii, jakichś takich docenienia moich zasług, tego jak bardzo intensywnie pracowałem w trakcie wakacji. A tymczasem, Państwa, tak sobie uświadomiłem, że może trochę bliżej. A tymczasem się okazało, że no niestety, znaczy chyba że stoi za tym jakaś pokrętna logika, że na przykład burmistrz uznał, że poziom motywacji jest już tak wysoki wśród dyrektorów, że to po prostu przekracza ludzkie pojęcie i trzeba to lekko tonować, no bo nam tutaj zaraz jak gejzer to wszystko wyskoczy. Gejzer czy gejzer? No w każdym razie jak taki wulkan. Ta energia nas tutaj rozsadzi nam oświatę w gminie Milicz. Być może taka za tym stoi logika. Ja jeszcze, tak jak się nad tym chwilkę zastanawiałem, to mam jeszcze jeden pomysł, co to może być za wykwit kolejny nowatorskich myśli. Otóż musicie Państwo pamiętać, że 1 sierpnia został mianowany sekretarzem gminy Milicz, pierwszym sekretarzem, najważniejszym urzędnikiem w tej gminie, pan Mariusz Dąbrowski. Ale pan Mariusz Dąbrowski przyszedł sobie do nas z gminnego zespołu szkół i przedszkoli w gminie Rozdrażew. Tak jego ścieżka kariery się zawinęła. I tak sobie po prostu pomyślałem, że może jest tak, że skoro pan sekretarz nie idzie mu z tym realizacją hasła pisać, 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 od 25 czerwca nic nie zostało napisane w Głosie Milicza, czyli w żadnych jedynych niezależnych tutaj mediach pisanych. To, co tam Państwo sobie piszecie na swojej propagandowej stronie w social mediach, no to czytacie wy i wasze najbliższe rodziny. Także w tym akurat pan sekretarz nie odniósł sukcesu i być może postanowił wykazać się na polu edukacji po tych doświadczeniach w Rozdrażewie, gdzie był kierownikiem gminnego zespołu szkół i przedszkoli. To jest pytanie do pana burmistrza i do pana sekretarza. Kto jest autorem tej niezwykle nowatorskiej, to właściwie w skali kraju, jeśli nie Europy, Takiego pomysłu motywowania ludzi na samym początku roku szkolnego poprzez odbieranie im części dodatku motywacyjnego. Nie wiem, tak po prostu tak mi przyszło do głowy, że to może pan kierownik, bo trafiłem na taki artykuł, z którym pan kierownik patrzy nam w oczy w takiej niebieskiej koszulce, z tyłu ma parę ołówków. Jest to podpisane: Mariusz Dąbrowski był wiceprezesem Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej Doliny Baryczy. To jest artykuł z 2023 pod tytułem Nowy kierownik oświaty w Rozdrażewie pochodzi z Milicza. No i tutaj wszystko fajnie. Jest tam przypomniana ścieżka kariery pana burmistrza, pana, może to jest przejęzyczenie, o które pan burmistrz musi uważać, bo jak nazywam już pana Mariusza Dąbrowskiego burmistrzem, to wie pan, panie burmistrzu Piskozub, trzeba być czujnym. Tutaj jakiś chyba nieprzychylny redaktor wspomina takie rzeczy. Na swoim stanowisku w spółce Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Dolina Baryczy pan Mariusz Dąbrowski wytrwał tylko 9 miesięcy. Został odwołany jednogłośnie 29 września 2022 roku przez Radę Nadzorczą, w skład której wchodzą przedstawiciele gmin Milicz, Cieszków i Żmigród. Głównym powodem odwołania miała być zła współpraca z prezes Sabiną Misiak i Radą Nadzorczą, a także zaniedbania z poprzednich czasów zarządzania ZUK-iem, jak brak w przeglądach budynków i nieodnowienie pozwolenia wodnoprawnego. Pan Sebastian Pośpiech jest autorem tych słów. Tutaj się pojawiają też nieprzychylne komentarze mieszkańców, zakładam, gminy Rozdrażew, bo to jest w gazecie Rzecz Krotoszyńska, się takie rzeczy tutaj można natrafić. No to karierę ma super. Doprowadził ZUK w Miliczu do upadłości, a potem go wywalili jednogłośnie. Ciekawe, jakie ma koneksje w Rozdrażewskim wójtem, że go przytulił. I to jeszcze do oświaty. Oj, tutaj jakiś pan się bardzo chyba tak nieprzyjemnie napisał. Druga pani jakaś, pani Basia. Komedia na całego. Najpierw ZUK Sulmierzycki, potem ZUK Milicki, potem PGK. Faktycznie, oświatowiec pełną gębą. Ciekawe, czy zna choć szczątki ustawy. Kompletna kompromitacja i to przed wyborami. To jest rok 2023, lipiec. Trzeci komentarz, no również nieprzychylny. Nie, że ja wybieram, ja po prostu lecę po kolei te komentarze. Tam nic nie opuszczam. No gorzej to już wybrać komisja nie mogła. Wyrazy współczucia dla oświaty rozdrażewskiej. Ten gość to po... Oj, to już przesadne.
Jeszcze są tutaj dwa komentarze. Niech ten wybór pozostanie bez komentarza. Zawsze ponoć się mówi, że na opinię wójta, prezydenta pracują jego podwładni. W tym przypadku też tak jest. Jaki wójt, takie wybory. Tylko pogratulować. Szkoda, że nie zapaliło się wcześniej czerwone światełko. Poczekamy na Uniwersytet Rozdrażewski o specjalności obsługa szamba i innych dodatków. No takie tam wiadomo, no to są głosy ludu, prawda? Tym to już na pewno się nie należy przejmować. W myśl zasady, że mamy swoje media i one tylko mówią o nas prawdę, a to, co mówi lud i to, co mówią niezależne media, znaczy tak zwane niezależne media, czyli te, które nas nie hołubią, to w ogóle się tym przejmować nie należy. Ale no, to jest właśnie pytanie, bo to mnie intryguje. Kto podsunął, no chyba że pan burmistrz sam takie decyzje podjął. Czy na przykład pani kierownik oświaty może ma takie pomysły? Po prostu co stoi za tym pomysłem? To mnie niezwykle intryguje, żeby ludziom, którzy mają dbać o dobro naszych dzieci, uczniów, przedszkolaków, bo pani dyrektor przedszkola samorządowego również, z tego co słyszę, ucięto coś niecoś. Mnie to boli i o tym mówię, ponieważ ja jestem przedszkolakiem z tego właśnie przedszkola samorządowego na ulicy Grunwaldzkiej i jestem również absolwentem dumnym szkoły podstawowej numer 1, w której to pan burmistrz zdecydował się osobiście, rozesłał swoich dworaków do różnych szkół dookoła, a tymczasem sam swoją osobą zaszczycił szkołę podstawową numer 1. No i wydawałoby się, że może chociaż tam nie nastąpią cięcia, ale wydawałoby się błędnie, bo tak jak mówię, z tego co słyszę, to się oczywiście potwierdzi albo nie, zobaczymy, od radnych Komisji do Spraw Społecznych Gminy Milicz, miejskich radnych, niestety, ale panią dyrektor SP1 również te cięcia dotknęły i jest mi osobiście bardzo przykro, bo odbieram akurat działania pani dyrektor jako niezwykle dynamiczne. Pani dyrektor rok temu, czy niecałe dwa, przejęła szkołę, jest to młoda osoba, zaangażowana ewidentnie. Miałem okazję parokrotnie na krótkiej, bo krótkiej, ale przestrzeni współpracy z niej jako urzędnik poznać ją od takiej strony, że jest merytoryczna, rozumie argumenty, Po prostu jest osobą, którą trafnie na to stanowisko mianowano. Czemu ten entuzjazm, tą energię młodości przycinać jej skrzydła i to akurat 1 września, gdy właśnie należałoby wejść z nową energią, z jakimś takim, no właśnie z motywacją w ten nowy rok szkolny, pojęcia nie mam. Albo jest to właśnie jakaś rozdrażewska szkoła, szkoła motywowania, której tajniki są dla mnie niezgłębialne. Może to jest szkoła zdunowska, może tutaj wiceburmistrz Tomasz Chudy jakoś podsunął jakąś rewolucyjną myśl, w jaki sposób motywować dyrektorów szkół i pracowników oświaty do lepszej i wydajniejszej pracy. Gubię się w domysłach, ponieważ nie ma informacji na propagandowej stronie gminy Milicz w social mediach, ani w Głosie Milicza też o tym ani mru-mru. Gdyby była jakaś informacja, nie musiałbym snuć domysłów i tych rozważań. Po prostu bym się dowiedział, jaki ciąg zdarzeń doprowadził do tego, że pan burmistrz najpierw odwiedził i pogratulował wszystkim dyrektorom, że jest świetnie i że jest zachwycony, a jednocześnie parę dni później uciął część, nie wiem czy części, czy wszystkim z nich dodatki motywacyjne. Bardzo ciekawe, przykre jednocześnie na pewno, bo zabawne to może być dla ludzi, których to bezpośrednio finansowo nie dotyczy. Natomiast oczywiście jakaś elementarna empatia wskazuje na to, że to po prostu uderza w budżety tych ludzi, którzy nie tylko w ich motywację, którzy gdzieś tam sobie coś zaplanowali, nie wiedzieli, że 1 września spotka ich taka niespodzianka, że będą musieli jednak troszkę inaczej zaplanować swoje budżety domowe. No, przedziwne. Znaczy, byłoby to przedziwne, gdyby nie cały cykl zdarzeń. No, nie wiem, czy tutaj jakaś presja społeczna się może pojawić, tu pewnie nie, no, dlatego że dyrektorzy, no co oni mogą? No, przecież nie będą nauczyciele ani dyrektorzy palić opon pod urzędem miejskim, prawda? A mieszkańcy broniący komórek jakoś tam wydali się widocznie burmistrzowi grupą na tyle niełatwą do uładzenia, że tutaj się wycofał. Nie wydaje mi się, żeby się udało to samo w sprawie dyrektorów, no ale próbować trzeba, bo kto wie, kto wie, może rzeczywiście to błąd jakiegoś sekretarza, wiceburmistrza, a sam pan burmistrz o tym nie wiedział i po prostu przez przypadek podpisał te nieszczęsne zarządzenia o tym, ażeby obniżać dodatki motywacyjne dyrektorom samorządowych, gminnych, milickich szkół oraz przedszkola.
No, zobaczymy. Czas pokaże, jak mówi klasyk. Także dziękuję i życzę mimo wszystko udanego nowego roku szkolnego. Tutaj wyłączamy.